Na raport zaprasza Szymon Kopeć.
Witam Państwa i zapraszam na najnowsze informacje z naszego regionu. W dzisiejszym raporcie powiemy między innymi o tragicznym wypadku samochodu w Tychach, Światowym Dniu Walki z Rakiem oraz o nowej kandydatce na prezydenta Zabrza. W Tychach doszło do tragicznego w skutkach wypadku. Kierujący samochodem osobowym stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w bramownicę. Niestety siedemnastoletnia pasażerka zginęła na miejscu. Zderzenie było tak silne, że samochód rozpadł się na dwie części. W wyniku uderzenia mężczyzna wypadł z pojazdu, lecz w porównaniu do pasażerki miał więcej szczęścia i przeżył wypadek.
Wczoraj wieczorem o godzinie dwudziestej zero sześć otrzymaliśmy informację o wypadku samochodu osobowego marki B M W w Tychach na ulicy Oświęcimskiej sto trzy. Po dojeździe zastępów na miejsce okazało się, że samochód jest rozbity na dwie części. Jedna jego część zatrzymała się na bramkach systemu I T S, druga była na trasie w kierunku Mikołowa. Cała trasa była zablokowana. Nasze działania na miejscu polegały na tym, że zabezpieczyliśmy miejsce zdarzenia, udzieliliśmy osobie poszkodowanej, w tym wypadku kierowcy, pierwszej pomocy medycznej. Następnie ta osoba została przekazana pogotowiu ratunkowemu, które było obecne na miejscu. Zabezpieczyliśmy miejsce działań, przygotowaliśmy na działania policji, oświetliliśmy to miejsce. Niestety druga osoba, która była pasażerem, to jest kobieta w wieku siedemnastu lat, poniosła śmierć w wyniku tego zdarzenia.
Policja po raz kolejny apeluje o zachowanie rozsądku w ruchu ulicznym.
Przede wszystkim apelujemy o dostosowanie się do obowiązujących przepisów i ograniczeń, również tych ograniczeń prędkości. Aurę mamy niesprzyjającą, czasami jest ślisko z powodu padającego deszczu i śniegu, więc zdjęcie nogi z gazu jak najbardziej jest wskazane i tak jak już wspominałam, dostosowanie się do ograniczeń, które obowiązują nas wszystkich.
Z okazji Światowego Dnia Walki z Rakiem w Narodowym Instytucie Onkologii imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Gliwicach podsumowano autorski model opieki nad pacjentem onkologicznym. Gabinet pierwszorazowej porady skraca czas oczekiwania na leczenie, a także pozwala na szybką diagnozę.
Podejrzenie nowotworu to wiadomość, na którą nikt nie jest gotowy. Czekanie na potwierdzenie diagnozy to jak czekanie na wyrok. Z myślą o takich osobach w Narodowym Instytucie Onkologii w Gliwicach utworzono gabinet pierwszorazowej porady onkologicznej. Pomysł okazał się być strzałem w dziesiątkę.
Tak naprawdę on ma dokonywać selekcji. Selekcja ma polegać na tym, że oddzielamy pacjentów tych zdrowych od tych zagrożonych chorobą.
Mniej więcej połowa pacjentów, która tam trafia, nie ma raka. I właściwie w ich przypadku cała sprawa kończy się po jednej lub po dwóch wizytach, kiedy ten rak jest wykluczony. Oczywiście nie muszę mówić, że to są najbardziej szczęśliwi pacjenci. Ale druga połowa z kolei ma problemy, które wymagają wyjaśnienia, często wykonywania badań biopsyjnych, czyli pobierania materiału.
Wizyta w gabinecie nie tylko skraca czas diagnozy, ale też pozwala na natychmiastową reakcję.
Po prostu jeżeli oceniam sytuację na całkiem możliwą do wykonania bez uszczerbku dla pacjenta w znieczuleniu miejscowym, to nie czekam na kierowanie go do specjalistów, tylko biorę narzędzia i po prostu te wycinki pobieram, zwłaszcza że patrzę na nowotwory już około dwadzieścia pięć lat.
Z przyspieszonej diagnozy skorzystało już ponad czterystu pacjentów. Gabinet działa na razie tylko dwa razy w tygodniu.
Rozpoczęliśmy działalność w oparciu o lekarzy, którzy są z mojej kliniki. Jestem ich szefem, więc mi bardzo łatwo jest z nimi, że się tak wyrażę, dysponować. Natomiast oczywiście, jeżeli takie potrzeby się pojawią, włączą się również inne kliniki naszego instytutu.
Te pomysły, które macie w Gliwicach, które was niewątpliwie wyróżniają, nas wyróżniają, bo czujemy się wszyscy uczestnikami działania tego Instytutu Narodowego, żeby one stały się takim pewnym wzorcowym rozwiązaniem dla kraju. To miejsce, ta placówka jest do tego predestynowana.
Będziemy dokładać wiele starań, żeby ta działka związana z leczeniem chorób onkologicznych wciąż w naszym kraju była szczególnie traktowana. Myślę, że są już tego potwierdzenia, bo nastąpił wzrost nakładów na leczenie chorób onkologicznych, to także ekstra trzy miliardy na leczenie chorób onkologicznych wśród dzieci.
Dzięki takiemu rozwiązaniu czas oczekiwania na diagnozę udało się skrócić do maksymalnie dwóch tygodni.
Miejska radna Agnieszka Rupniewska będzie ubiegała się o fotel prezydenta Zabrza w kwietniowych wyborach samorządowych. Wystartuje z Komitetu Koalicji Obywatelskiej, ale z poparciem również innych ugrupowań. W sobotę w Zabrzu odbyło się spotkanie działaczy popierających tę kandydatkę.
Agnieszka Rupniewska jest kolejną osobą, która zdeklarowała start w tegorocznych wyborach prezydenckich w Zabrzu. Powalczy ona między innymi z wieloletnią prezydent Małgorzatą Mańką-Szulik. Rupniewska nie należy do żadnej partii politycznej. Od pięciu lat jest przewodniczącą klubu radnych Koalicji Obywatelskiej Nowe Zabrze. To także szefowa Stowarzyszenia Nowe Zabrze. Agnieszka Rupniewska podczas sobotniej konferencji przedstawiła swój team, z którym będzie ubiegała się o fotel prezydenta Zabrza.
Dokładnie tak. Myślę, że dla nikogo nie jest to dzisiaj news dnia. Tak naprawdę newsem dnia jest to, że pokazaliśmy jako Klub radnych, ale przede wszystkim jako komitet wyborczy, całą drużynę osób, które będą w najbliższych wyborach wspólnie ze mną kandydować w wyborach samorządowych.
Kandydatka na prezydenta Zabrza ma duże poparcie w mieście ze strony swoich kolegów samorządowców.
Lidera nie zmieniamy. Zdecydowaliśmy się jako Platforma Obywatelska, podjęliśmy uchwałę, wierzymy w sukces, jest to osoba młoda. W Zabrzu, w Zabrzu potrzebna jest pokoleniowa zmiana na stanowisku kandydata na prezydenta. Bardzo mocno ja w to wierzę i wierzymy, że Agnieszka Rupniewska będzie nowym prezydentem miasta.
Od pięciu i pół roku współpracuję razem z Agnieszką, która jest przewodniczącą klubu radnych w Zabrzu i przyznam, że wywiązywała się z tego bardzo merytorycznie. Bardzo ważne dla niej były sprawy ludzkie, sprawy organizacyjne, sprawy merytoryczno-prawne. Jest to osoba niezwykle przygotowana do pełnienia funkcji prezydenta Zabrza.
Kampania Rupniewskiej jest bardzo otwarta na mieszkańców Zabrza i jest przede wszystkim nowoczesna.
Przedstawiliśmy mieszkańcom również bardzo innowacyjny plakat wyborczy, który będzie nam towarzyszył przez całą kampanię, ale o niej najlepiej opowie Państwu człowiek, który jest liderem mojego teamu, który zajmuje się informatyką i który opowie więcej o tej nowoczesnej technologii, która tak naprawdę powoduje, jak nazwaliśmy to kolokwialnie, Agnieszka na jedno kliknięcie.
To było wyzwanie duże, żeby opracować technologię, to znaczy wymyśleć technologię, która pozwoli na łatwiejszy kontakt z mieszkańcami, z naszymi wyborcami. No i wpadliśmy na to, żeby odwrócić to, co mamy na co dzień w telefonie, czyli technologię, która pozwala nam płacić telefonem, tak, po to, żeby telefon mógł odczytać dane zawarte na plakacie, dane zawarte na innych naszych materiałach.
Agnieszka Rupniewska zapewniła także, że startując w wyborach nie walczy z nikim. Chce po prostu, żeby Zabrze stało się miastem jak najlepszym do życia dla mieszkańców. Przypomnijmy, że w wyborach samorządowych w dwa tysiące osiemnastym roku Rupniewska była o włos od wygranej. Wtedy jednak wygrała dotychczasowa prezydent Małgorzata Mańka-Szulik, która zdobyła prawie pięćdziesiąt dwa procent głosów. Na kandydatkę Koalicji Obywatelskiej zagłosowało w drugiej turze wyborów blisko czterdzieści dziewięć procent wyborców.
Do niebezpiecznego zdarzenia doszło na jednej ze ścianek wspinaczkowych w hali na Skarpie w Bytomiu. dwudziestodwuletni mężczyzna, wspinając się bez asekuracji, odpadł ze ścianki wspinaczkowej. Przytomny został przetransportowany do szpitala.
W Komendzie Miejskiej Policji w Bytomiu w Wydziale Kryminalnym obecnie prowadzone jest postępowanie wyjaśniające przyczyny wypadku, do którego doszło w hali na Skarpie w Bytomiu.
drugiego lutego bieżącego roku około godziny szesnastej czterdzieści cztery dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Bytomiu został poinformowany, że na ulicy Kilara w Bytomiu w trakcie wspinania po ściance wspinaczkowej miał spaść dwudziestojednoletni mieszkaniec Sosnowca.
Jak się okazało, faktycznie mężczyzna spadł z wysokości około piętnastu metrów. Na miejscu zdarzenia lądowało też lotnicze pogotowie ratunkowe, które mężczyznę, który był w momencie zabierania przytomny, przetransportowało do szpitala.
Jak wynika ze wstępnych ustaleń, mężczyzna najprawdopodobniej wspinał się bez liny asekuracyjnej. Na chwilę obecną nie jest znany stan jego zdrowia.
Pierwszy tydzień ferii w województwie śląskim za nami. Wielu turystów zdecydowało się spędzić swój wolny czas na sportowo na stokach narciarskich. Jakie warunki dla narciarzy panują w Wiśle, postanowiliśmy sprawdzić osobiście.
W Wiśle działa jedenaście czynnych wyciągów narciarskich i dwie trasy biegowe dla narciarzy, dlatego chyba nikogo nie dziwi fakt, że fani zimowych sportów tak często wybierają na mapie atrakcji sportowych właśnie Wisłę. By sprawdzić warunki na stokach, wybraliśmy się na jeden ze stoków.
Znaczy to jest sezon trudny, bo śnieżyliśmy, śnieg zszedł, trzeba było teraz na nowo naśnieżyć. No i niestety prognozy pogody nie są e, dobre, e, ale ten śnieg, który mamy, który mamy naśnieżony na obydwu trasach, no starczy nam na pewno jeszcze gdzieś dwa tygodnie spokojnie. No i myślę, że te zmiany w pogodzie, które gdzieś tam są dalsze, pomogą nam, żeby jeszcze dośnieżyć.
A dośnieżyć na pewno trzeba, bo chętnych, by poszusować na nartach i na snowboardzie nie brakuje.
Jesteśmy już tutaj drugi rok z rzędu. Spodobała nam się w tamtym roku i dlatego jesteśmy ponownie.
Mhm. Czy takie ferie na stoku to dobry pomysł na spędzenie sportowego czasu?
No z pewnością tak.
Mhm. A jak tutaj stoki są przystosowane? Czy wszystko ok, fajnie się jeździ?
Jesteśmy początkującymi narciarzami, więc trudno mi się wypowiadać w stosunku do innych stoków, ale jeździ się fajnie.
Czy my jesteśmy stokiem, który posiada dwie trasy? Trasę niebieską, która ma tysiąc sto metrów, czerwona trasa troszkę trudniejsza, ale bardzo przyjemna, która ma tysiąc metrów. Na dole znajduje się plac Pingwina, na którym jest taśma, jest tor saneczkowy, tor do snowtubingu. Na górze karczma z przepięknymi widokami na całą Wisłę.
Temperatura bardzo fajna, śnieg też, warunki bardzo, bardzo przyjemne do, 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 do zabawy. No.
Generalnie bardzo fajnie, podoba nam się. Warunki na stoku rano były dużo lepsze niż w tej chwili, już się zaczyna powoli muldzić, ale jeździ się całkiem, całkiem.
To czego panu życzyć? Dużo śniegu i minusowych temperatur?
No chyba tego no, jak najbardziej. To nie tylko nam, ale też turystom, którzy tutaj przyjeżdżają, bo mróz, piękna aura, taka mroźna, e, powoduje, że ci ludzie chętnie szusują na nartach i na sankach. Mrozu, a śniegu jak da z nieba, to będzie też dobrze.
Szerokiej i bezpiecznej jazdy życzymy wszystkim turystom odwiedzającym nie tylko stoki w Wiśle.
Wisła to miasto, które cieszy się sporym zainteresowaniem turystów nie tylko z województwa śląskiego. Tym bardziej teraz, w okresie trwania ferii zimowych. Jakie atrakcje czekają na przybyłych gości w tym urokliwym miasteczku, sprawdziła Martyna Nowicka-Wilk.
Spektakle dla dzieci, duża baza noclegowa, lodowisko oraz dobrze przygotowane stoki narciarskie. To tylko część atrakcji, które czekają na turystów, którzy postanowili wybrać się na ferie zimowe do Wisły. Jednak o to, jak upływają ferie w mieście, postanowiliśmy zapytać burmistrza Wisły.
Myślę, że miło, przyjemnie i, i fajnie. Co prawda pogoda no, nie jest jakąś tam specjalnie zimową, bo trochę nam brakuje jednak śniegu. Natomiast stoki są rewelacyjnie przygotowane, atmosfera na stokach rewelacyjna. Nie obserwujemy jakiś tam sposób przerost ilości ludzi i, i wielkich tłoków, ale myślę, że jest tak zwyczajnie, normalnie, tak jak zawsze w tym okresie ferii w Wiśle.
Fajnie. Pogoda nam dopisała, trochę pozjeżdżaliśmy na nartach, nie? Na desce. <laughs> Także super, dziękujemy.
Ładna jest Wisła, warto tutaj przyjechać?
Przyjeżdżamy właściwie co roku. <laughs> Także jakoś tak, tak nam się podoba.
No, bardzo fajnie. A jak na stokach fajnie się jeździło?
No, też fajnie.
Super, fajna pogoda. Akurat dzisiaj już wyjeżdżamy, ale byliśmy od poniedziałku. Super.
A jakie atrakcje, co Państwo mieli zaplanowane i co udało się tutaj zobaczyć?
Mieliśmy zaplanowane narty i jeszcze raz narty. Dzieci się nauczyły jeździć, starszy nabrał więcej tych doświadczenia jeszcze w nartach, młodszy się nauczył.
Co warto zwiedzić w Wiśle, zapytaliśmy eksperta w tej dziedzinie, który o mieście wie naprawdę sporo.
Zameczek prezydencki to na pewno. Myślę, że Muzeum Beskidzkie to jak najbardziej tak. W tej chwili od kilku, kilku dni osada habsburska to jest też pokazanie historii Wisły za czasów Habsburgów. Myślę, że wiele takich perełek, ciekawostek historycznych można tam wyłapać, które są zupełnie odmienne dla naszego regionu, tutaj Wisły, Śląska Cieszyńskiego w stosunku do całego kraju. Myślę, że niewiele osób wie, że choćby nawet Śląsk Cieszyński nigdy nie był pod zaborami i takich wiele, wiele innych fajnych, ciekawych tematów. Natomiast na pewno Galeria Adama Małysza, no to miejsce kultowe.
No ja myślę, że jak są chętni, niech zwiedzają, niech spacerują, bo po to są góry, żeby to są dla ludzi, tak?
Na zakończenie serwisu zapraszam na wiadomości z kraju i ze świata.
Sprawca tragicznego wypadku samochodowego na autostradzie A jeden Sebastian M. opuścił areszt w Dubaju. Stało się tak po wpłaceniu przez niego kaucji. Sebastian M. ma zakaz opuszczania terytorium Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Najwyższa Izba Kontroli zaprezentowała raport Bezpieczeństwo paliwowe Polski w cieniu fuzji naftowych gigantów, który obejmował lata dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego. W raporcie zwrócono uwagę na sprzedaż aktywów grupy Lotos. Sędzia Igor Tuleja otrzymał nagrodę Global Jurist of the Year. Nagroda przyznawana jest sędziom wykazującym się zaangażowaniem na rzecz obrony praw człowieka i praworządności. Uroczyste wręczenie nagrody odbędzie się w Chicago.
Siły Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii uderzyły na cele w Jemenie. Były to magazyny broni i wyrzutnie rakiet należące do grup terrorystycznych współpracujących z rebeliantami Huti.
W dzisiejszym raporcie to już wszystkie informacje, a już za chwilę na naszej antenie program Gość Dnia, w którym porozmawiamy z prezydentem Siemianowic Śląskich Rafałem Piechem. Serdecznie Państwa zapraszam, a za dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia.